Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BMW. Wczoraj wieczorem udało nam się odebrać felgi z lakierni proszkowej, dlatego dzisiejszy odcinek zaczniemy od założenia nowych opon na te nasze nowo pomalowane felgi. Dlatego teraz wsiadamy w naszego busa i widzimy się na miejscu.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Także dwie opony mamy już założone, tutaj trzecia jest też już montowana. Teraz panowie zabierają się za wyważanie.
Yeah. Music keeps me dancing.
Także trzy felgi już mamy, trzy opony mamy już założone, trzy koła są już wyważone. Teraz czekamy na jeszcze jedno i będziemy mieli komplet, możemy wracać do domu. Także udało nam się wrócić z wszystkimi kołami. Teraz je rozpakujemy, zaniesiemy do warsztatu i przejdziemy do naklejania napisów na opony. Koła mamy już tutaj na tym stoliku umieszczone. Zaczniemy najpierw od tych dwóch przednich opon. Przykleimy na nie naklejki. Tutaj mamy <laughs> instrukcję obsługi tego, którą dokładnie przeczytaliśmy. Robimy to po raz pierwszy. Mam nadzieję, że wyjdzie dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o same napisy, to będą one dotyczyły się producenta opony i modelu, czyli w tym wypadku będzie to Bridgestone Potenza. Te napisy wykonane są z czegoś w rodzaju takiej gumy, skóry, nie wiem, czegoś po prostu skóropodobnego, wydaje mi się. Także zaczniemy od tego pierwszego kroku, czyli dokładnie umyjemy, wyczyścimy i otłuścimy opony w miejscach, w których będziemy aplikować nasze litery. Także tutaj na pierwszym już kole mamy mniej więcej te napisy rozmieszczone poprawnie, tak jak to będzie wyglądało po naklejeniu. Wydaje mi się, że jest dobrze. Także teraz to ściągniemy i zaczniemy matowić ten obszar opony, na którym będzie przyklejony napis.
Kurczę, wygląda to naprawdę dobrze. Zobaczymy jeszcze jak na samochodzie, ale tak wygląda no mega dobrze. Dobra, teraz pora na drugą. Dwa tylne koła już mamy zrobione, naklejki są przyklejone, znaczy te napisy, już tak na gotowo. Pozostały do zrobienia dwie przednie. <laughs> Powiem wam, że na żywo wygląda to naprawdę dobrze. Tak jak na początku ten pomysł mi się kompletnie nie podobał, tak teraz. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie na aucie wyglądało, ale teraz wygląda to naprawdę fajnie. Przed chwilą też wrzuciłem posta na fanpage'a Fast Hoga z tą jedną felgą tutaj na tle Camaro <laughs> i powiem wam, że nie spodziewałem się tak różnorodnej reakcji na to. Są osoby, które piszą, że mega spoko i super, są osoby, które nie dowierzają i myślą, że to jest żart, także no zobaczymy, jak to będzie na samochodzie wyglądało. Póki co na żywo wygląda naprawdę fajnie.
Music keeps me dancing.
Wszystkie cztery koła są już skończone. Wszystkie napisy też już są przyklejone. Teraz wyprowadziliśmy BMW z tamtego garażu. Założymy te cztery felgi. Zobaczymy, jak to wygląda, ten efekt końcowy. No zobaczymy.
Music keeps me all night long. You got the feeling.
Jeszcze jedna! Jeszcze jedna, ostatnia. Cztery koła są już na samochodzie. I nie wiem, jak to będzie wyglądało na kamerze, ale na żywo jest lepiej niż dobrze. Na początku troszeczkę sceptycznie nastawiony byłem do tego pomysłu. Ja chciałem, żeby felgi były na czarno, tak jak w sumie większość z nas tutaj, ale Hubert, czyli właściciel, powiedział, że malinowe lub czerwone, że takie po prostu będą wyglądały bardzo dobrze. No i tak też zrobiliśmy i musimy przyznać, że miał rację. Z racji tego, że nie możemy się doczekać, aby zobaczyć BMK razem z progami, postanowiliśmy je teraz dokończyć. Na powłokę tą zewnętrzną, na jakieś 3/4 wysokości tego będzie naklejka, która jest w tym pudełku, ta z pakietu M-Performance. Będzie wyglądała mniej więcej tak. Tu już mamy przygotowane wszystkie narzędzia do tego i zabieramy się za aplikację.
Yeah. Music keeps me dancing.
Próg prawy mamy już zrobiony. Wygląda to bardzo fajnie, myślę. Będzie tak pod listwę. Listwa jeszcze nie jest skończona. Niedługo będzie, jeszcze wymaga trochę poprawek, ale teraz weźmiemy tą naszą prawą listwę, przymocujemy ją do samochodu, zobaczymy, jak to wygląda. Także prawy próg jest już skończony i wygląda naprawdę dobrze. Teraz przejdziemy do lewego, zaczniemy nakładać folię. Także folię mamy już zaaplikowaną. Teraz przyszedł czas na usunięcie wszelkich pęcherzyków powietrza, tego wszystkiego, co tutaj się znajduje. W tym celu mam tutaj raklę. Myślę, że powoli, powoli, stopniowo uda mi się usunąć to całe powietrze. Powiem wam, że jeżeli chodzi o klejenie tego typu naklejek, czy w ogóle folii, to ja tego nie lubię bardzo. I nawet taki mały próg jest dla mnie prawdziwą męczarnią, po prostu ciężko to zrobić. W moim wypadku, ja mam problem, żeby to było pięknie zrobione. Zawsze wymaga to jakichś poprawek lub po prostu muszę w to włożyć bardzo dużą ilość czasu, dlatego jakiekolwiek klejenie, przyklejanie, naklejenie, oklejenie większych elementów stanowi nie lada wyzwanie. Bardzo szanuję osoby, które oklejają całe samochody, a efekt końcowy jest piorunujący. Szanuję.
Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Z racji tego, że progi mamy już zamontowane, przejdziemy teraz do tych naszych dokładek, które obkładaliśmy włóknem węglowym. Pokażę wam jeden problem, który jest z nimi związany. Mianowicie podczas szlifowania od strony zewnętrznej powstały dwa dosyć spore ubytki w tym miejscu. Niestety jest to teraz dość mocno widoczne. Nie wiem za bardzo, jak to teraz naprawić. Zacznę od tego, że wypełnię te wszystkie ubytki żywicą. No i zobaczymy, jeżeli uda się to naprawić tak, żeby nie było to widoczne, to będzie super, jeżeli nie, no to wtedy trzeba chyba będzie zacząć od nowa.
I just can't let you go.
Te wszystkie elementy będą założone w komorze silnika, oprócz tych dwóch zaślepek, one są montowane w przednich nadkolach. Przed zamontowaniem umyjemy wszystko dokładnie, potem przejdziemy do komory silnika, tam też wszystko wyczyścimy, zamontujemy i komora silnika będzie skończona.
That I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.
Tak jak widzicie, wszystkie osłony mamy już zamontowane. Teraz założymy osłonę filtra powietrza, tą środkową, te dwa korki i komora silnika będzie skończona.
I just need to clear.
Ostatni element układanki. Także komora silnika jest już skończona, wszystkie elementy są na swoim miejscu. Tutaj udało się jeszcze poprawić tą linkę od maski i prowadzenie. Teraz jest w odpowiednim miejscu, wtedy była troszeczkę tam gdzieś zakopana. Z kolejnych rzeczy do zrobienia będą właśnie nakładki na lusterka. Postanowiliśmy jednak je okleić w czarnym macie, tak żeby pasowały do tych listw progowych, które są w czarnym macie, no i tej listewek, które też będziemy oklejać właśnie na czarny mat. Z racji tego, że nie mamy jeszcze kapsli do tych felg, nie wiemy dokładnie jeszcze jakie będą. Włożyliśmy coś takiego, <laughs> ale zupełnie to nie pasuje. To jest oryginalny kapsel oklejony czarną folią. Wygląda jak jakaś zabawka.
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history,
Lewa osłona lusterka jest już zamontowana, teraz przyszła pora na prawą. Folia na osłonach posiada jeszcze takie tłuste ślady właśnie od rąk. Za chwilę to zmyję. Wtedy zobaczymy efekt końcowy. Co wygląda całkiem ładnie.
have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces.
Now I'm gonna burn all the bridges, but
Także w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Tak jak wcześniej wspominałem, zostało jeszcze troszeczkę rzeczy do zrobienia, aczkolwiek nie ma już co ukrywać, zbliżamy się do końca tej odbudowy. Do założenia został ten tylny spoiler na tylną klapę, no i te listwy progowe też trzeba jeszcze zamontować, wtedy zostanie już tylko ta przednia dokładka z karbonu do zrobienia. Jak te rzeczy będą już skończone, tylne lampy odpowiednio przerobione, samochód będzie uznany za gotowy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
can't focus. I can't forget.